Siemanko widzowie, dzisiaj właśnie pokażemy wam tego towera, którego wam obiecaliśmy. E, tak więc jest ze mną znowu kolega Sigmowy, elo!
No, jestem dobry w towery. Stefan nie jest dobry.
Wiem, no mi trochę słabo chodzi, tak więc Krzyś weź mnie.
Jestem
I...
Chwila, ja wezmę tak ciebie.
Okej, dobra, jest idealnie.
Żeby było wygodnie, okej, jest wygodnie.
Tak więc widzicie widzowie.
No, za niedługo dotrzemy do bunkra.
Tak, do bunkra sześć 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 sześć, który się tak nazywa.
No, no ogólnie tam jest kodzik.
Aha.
Na labiryncie. Takim mikrolabiryncie.
Aha, widzicie, to jest taki labirynt, który już przeszliśmy. I tu jest coś takiego. No więc Krzyś może wam pokazać, co to jest. A, a link do tej gry macie już w opisie.
No tak.
Tak więc ja mam link do tej gry.
No.
I no, to jest naprawdę straszne. Ja nie polecam tego oglądać. Oglądać to na własną odpowiedzialność.
No.
To jest niestety, ale bardzo straszne i normalnie muszę naciskać Alt F cztery, żeby w ogóle wyjść stamtąd. Krzyś i ja, widzowie, się na was poświęcimy.
No. No.
Więc Krzyś, ty chcesz jeszcze coś powiedzieć widzom?
Ogólnie, ogólnie jak nie będziecie mogli wyjść, to a gracie na komputerze, to działa Alt F cztery.
Tak, niestety, ale tylko to, jeśli chcecie nacisnąć opuść, to musicie bardzo szybko, bo dosłownie nie da się tam wejść.
Na telefonach, na, na, tele, na telefonach i tabletach działa, działa po prostu kwadrat.
Nie, nie, nie. Nie da się wyjść. No właśnie.
A na laptopach trzeba po, a na laptopach, komputerach trzeba po prostu spamować Alt F cztery.
No właśnie. Tym więc widzowie, nie polecam w żadnym, pod żadnym pozorem tam chodzić do tej gry. Zostawię wam linka, naprawdę, jeśli będziecie tam na własną odpowiedzialność, to ja, to może jest możliwe, że nawet nie wyjdziecie.
Do bunkra. Do bunkra. No.
Tak więc widzowie, to nie jest nawet możliwe. Ja spróbuję spamować Alt, Alt F cztery.
Tam sprawdziłem i ta metoda działa.
Dobra, ale Krzysiek mnie okłamiesz, to daj mi sto Robux.
No.
Tak więc widzowie, dobra, musimy tu Krzyś uważać. To musisz mnie zrzucić.
I
Ui, lecimy.
główki.
B. Okej, jesteśmy. I teraz mnie weź.
Dajcie. Nie, chwila.
<laughs> Mnie prawie wyrzuciłeś. O, dobra, dobra.
Dawaj, widzowie, jak widzicie, mój Krzyś musi i ja musimy...
No.
Aha, jak zwykle. No widzicie, jest taki straszny jumpscare, mówię, żeby tu nie wchodzić.
A, a, no, ogólnie możecie grać sobie w tego towera, nawet fajny tower, ale lepiej nie, nie wchodźcie do tego mm, fajnego bunkra pod pozorem żadnym.
No właśnie.
Żadnym.
Jak najbardziej tego nie polecam, bo sami to sprawdzaliśmy nawet przed tym odcinkiem wczoraj.
Tak.
Jak najbardziej weszliśmy sobie przez chwilę do na tą grę i sprawdzaliśmy to jak najbardziej.
No.
I więc wiemy i ostrzegamy was jak najbardziej, żebyście tam nigdy pod żadnym pozorem nie wchodzili.
No ogólnie to działa tak, że jak, że jak klikacie S C na komputerze, albo jak na telefonie, tablecie ikonkę Roblox,
O-
to po prostu, to po prostu jest na w grze komunikat czemu.
No właśnie.
I umierasz, i umierasz i cię później przełącza do, na nowo do tej gry.
No właśnie.
Okej?
Dobra, Krzyś, ja tutaj przejdę pierwszy.
Chwila. Okej, okay, no i okej.
Poczekaj.
No i mamy!
Widzicie, proszę bardzo, to jest ten bunkier. Dobra, Krzyś, dawaj, wpisuj kod.
No.
Wpisuj kod i za chwilę widzowie zobaczycie.
trzy, dwa, jeden.
Zobaczycie, o.
Ahlelele ahlelas.
Widzicie?
Ahlelele ahlelas.
O Jezus.
Co to za noob?
Ahlelele ahlelas.
No nie wiem właśnie, ale chodź, Krzyś. Gdzie nas przyłącza do
Ej, co to było za...
Ahlelele ahlelas.
strasznej gry? Gdzie to jest?
Ej!
Ahlelele ahlelas.
Ej, przeteleportował mnie gdzieś.
Nie też?
I nie jesteśmy na tym samym serwerze.
No właśnie.
Bardzo serwer...
Ej, ja normalnie mogę wyjść. Ej, znowu nie mogę. Widzowie, ja się tak stresuję. Alt F cztery! O! Udało się! Udało się, Krzyś, wyszłem, wyszłem!
Ej, ja mam... Ej, ja mam...
Wyszłem, udało się!
Ej, ja mam jakiś Evil Dawid.
Udało się, widzowie! Ty, ale teraz mi tak serce wali, że ja nie mogę, co nie?
Jumpscare był.
Ty, czekaj, to mogę do ciebie dołączyć?
Chwila. Chwila, ja wejdę w tą opuszczoną wersję. Ja wejdę w tą straszną wersję tego towera.
No i znowu mnie przełączyło.
Chwila, wejdę w tą straszną wersję towera.
Dobra, Krzyś, udało mi się. Kliknąłem. Widzicie, widzowie, i to jest cały ten sekret, a kod to jest sześć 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 sześć. Sami to wiedzieliście.
No okej. Dołączaj do mnie.
Okej, Krzyś, bo ja widzę, że ty jesteś tylko aktywny. O dobra, dołącz. Dołącz. Czyli twoje miejsce w kolejce pierwsze. Poczekaj, Krzyś, bo nie wiem, czy do tego tam samego serwera się da w ogóle dołączyć. Da się?
On tak, serwery są jednoosobowe. Jakiś Evil Dawid. Ja nie akceptuję. Okay.
I jak?
Dlaczego? Umarłem i umarłem.
Aha.
I jak klikam S T, to pisze nie zrzutuj na mnie. I na nowo mnie przełącza na,
Wiem, właśnie też. Czekaj, ja opuściłeś projekt?
na nowo mnie przełącza na No Player Tower.
Dobra, to teraz nic nie rób, bo do ciebie dołączam.
Kurczę. No. Ten Evil Dawid ciągle.
Poczekaj, nic nie rób. Ja do ciebie dołączam.
Zamknę.
Ale chyba się nie da. Chyba nie da się w ogóle, widzowie.
No chyba nie.
I no cały czas jestem w kolejce pierwszej.
A...
No Krzyś, no nie da się.
Jakaś kamera.
Jaka?
Szybko opuszczam. Okej, ogólnie mi się udało opuścić. No to
Dobra, ale... Ale jaka kamera?
jakaś kam- na jakąś dziwną kamerę mnie przełączyło. No,
Ale wie, jakbyś mógł Krzyś to opisać?
no ogólnie, ogólnie jest ciemno.
No.
Jest ciemno i, i czasem są jumpscary.
No wiem właśnie.
A jak dołączycie już do, jak dołączycie już do,
No do czego?
dołączycie już do, do tego No Player Tower, to, to może być prośba o, o nawiązanie znajomości. I to będzie, i to będzie Evil Dawid. Z taką maseczką.
No właśnie i pod żadnym pozorem go nie akceptujcie.
Z taką maseczką. Pod żadnym pozorem tego nie akceptujcie, bo to jest fake.
I może wam nawet skraść konto.
Zabrać dane. Zabrać dane.
No właśnie.
No.
I właśnie ja nigdy tego nie akceptowałem. Nigdy. Tak więc Krzyś może sobie teraz jakąś może... Nie wiem, ale... Po tym, co tutaj się dzieje, to ja nie wiem, a czemu Krzyś nie grasz w żadną gierkę?
No. To.
Czemu Krzyś nie grasz w żadną gierkę?
A patrzę. No to pa.
Pa widzowie!